5. I już 6 na jego koncie. 1. Jako kolejny.
Seniorzy, <clears throat> przepraszam, Młodzież Plus z powiatu gdańskiego po raz czwarty stanęła do walki o Puchar Starosty. Rzuty strzałkami, podkowami, ringo, bule oraz rzuty piłkami do kosza. Dyscypliny zostały specjalnie dobrane do zainteresowań i sprawności uczestników. A jakie są inne składniki przepisu na udaną imprezę?
Po pierwsze sprawność fizyczna, po drugie wychodzimy z domu, spotykamy się z rówieśnikami, czyli samą młodzieżą, to jest lek na wszystko.
Sport przedłuża nam życie, daje nam radość, daje nam świetną zabawę, a dzisiaj tutaj w Trąbkach na pewno tej dobrej zabawy nie zabraknie. Natomiast czemu warto organizować tego typu imprezy? Bo to przede wszystkim aktywizacja, aktywizacja ludzi starszych.
Gospodarze imprezy w klasyfikacji indywidualnej zdobyli 9 medali, a w klasyfikacji grupowej stanęli na podium. Zapytaliśmy się, jak to jest być zwycięzcą. Dobrze?
Fajnie było, spotkaliśmy się, żeby się naprawdę bawić. Przy okazji jakieś tam wyniki żeśmy osiągnęli, a w sumie gratuluję wszystkim uczestnikom.
Widać, że cała Młodzież Plus bawiła się wyśmienicie, ale tak dla pewności postanowiliśmy się jeszcze dopytać o wrażenia.
Wspaniale wyszło. Pogoda dopisała i dla mnie to uważam, że super wszystko wyszło.
Chodzi o zabawę, nie? No przecież to, żeby się dobrze bawić, dobre wspomnienia mieć. I nadzieję, że będzie lepiej.
Rywalizacja owszem, wskazana. No ja dziś jestem jako kibic.
Bardzo fajna zabawa, biorę udział pierwszy raz, naprawdę jestem bardzo zadowolona.
Senioriada zachęca naszych nestorów do aktywności fizycznej i integruje we wspaniałej atmosferze. To co? Widzimy się na następnej edycji? Więcej sportowych emocji z powiatu gdańskiego znajdą Państwo na www.polnocna.tv. Zachęcamy do lajkowania, komentowania i udostępniania dalej. W opisie pod filmem czeka na Państwa specjalny link z kawą, który pomaga nam rozwijać kanał. Północna TV. Ty też masz swój głos.